Jakiś czas temu otrzymaliśmy na naszego maila bardzo ciekawy list dotyczący porwania przez UFO. List został napisany przez panią Magdę z województwa śląskiego i miejscami jest naprawdę dość szokujący. Opowiada m.in. o mrocznych snach, tajemniczych istotach i niezwykłym minerale. Zresztą sami posłuchajcie. List został troszeczkę skrócony, żeby nikogo nie zanudził ten film. Witam. Od kilku miesięcy oglądam wasz kanał i stronę. Myślę, że wykonujecie dobrą pracę i mam nadzieję, że moja historia zostanie w jakiś sposób przedstawiona waszym odbiorcom. Wszystko zaczęło się, gdy miałam około 8 lat. Mieszkałam w dużym domu razem z rodzicami i siostrą. Miałyśmy oddzielne pokoje. Pewnej nocy śniły mi się dziwne sny. Widziałam jakieś małe istoty ze świecącymi oczami i wielkimi głowami. Oczywiście wiem, że byłam wtedy dzieckiem i mogłam sobie coś po prostu uroić, ale to nie wszystko. To był tak naprawdę dopiero początek tego wszystkiego. Pamiętam, że w moje 10. urodziny, gdy grałam z przyjaciółmi w piłkę nożną, dostałam przypadkowo piłką w głowę. Na chwilę straciłam przytomność. Nic mi się nie stało, ale znowu wtedy miałam te sny. Maleńkie stworzenia, które miały na czołach dziwne wypustki, biegały w ciemnym lesie, a w pewnej chwili wszystko oświetliło potężne światło. Na dłuższy czas był spokój. Jedynie gdy miałam 18 lat, interesowałam się niewyjaśnionymi sprawami, jak UFO czy ezoteryka. Gdzieś przeczytałam różne ćwiczenia na wykonanie OB. W każdym razie po tych ćwiczeniach czułam bardzo dziwne mrowienie w głowie. Chwilami bałam się, że mam jakiegoś guza, ale na szczęście to dziwne uczucie szybko zniknęło. I tej nocy znowu coś dziwnego się stało. Miałam koszmary. Tej nocy przeżyłam chyba 200 różnych snów. Wszystkie były mroczne. Widziałam wulkany, powodzie, straszne stwory, zakrwawione noże. Co najdziwniejsze, gdy się obudziłam, byłam wypoczęta i szczęśliwa. Do tej pory tego nie rozumiem, bo przecież te koszmary powinny całkowicie utrudnić mi spokojny sen. Nie to jednak było najdziwniejsze, bo rankiem znalazłam na parapecie dziwny kamyk. Kamień był naprawdę piękny. Nieszczególnie znam się na minerałach, ale z książki dowiedziałam się, że jest to kalcyt. Kamień, który podobno ma usuwać strach i pomagać spełniać pragnienia. Nie wiem, skąd się wziął na parapecie, ale od tego czasu stał się czymś w rodzaju mojego osobistego talizmanu, który nosiłam cały czas przy sobie. Od czasu do czasu, gdy czegoś bardzo chciałam, otrzymałam kamień mocno w dłoni i wyobrażałam sobie bardzo silnie, że to, czego chcę, się spełnia. Oczywiście ktoś może mnie uznać za wariatkę, ale wszystko to się spełniało. Identycznie zrobiłam, gdy miałam 24 lata i razem z moim partnerem staraliśmy się o dziecko. Długo nie mogłam zajść w ciążę i z ukochanym zastanawialiśmy się nad wybraniem do dobrego lekarza. Postanowiłam jednak, że zanim to zrobimy, użyję mojego niezwykłego kamienia i może ten jeszcze raz on mi pomoże. Niestety niewiele się działo.
W końcu więc wybraliśmy się z moim ukochanym do lekarza, ale nic nie wykrył. Z medycznego punktu widzenia oboje możemy mieć dzieci, ale jakoś ich nie było. Dokładnie w Wigilię, gdy spałam w sypialni z mężem, nagle poczułam straszne ciepło. Jednocześnie spałam i nie spałam. Świat snu i jawy mieszał mi się i wtedy to zobaczyłam. To samo potężne światło, które widziałam dawniej we śnie. Zaczęłam się unosić, leciałam, ale nie jak w typowych marzeniach. Nie panowałam nad tym. Coś mnie jakby wsysało do swojego wnętrza. Czułam potworny strach, ale nie byłam w stanie nic zrobić. Po chwili znalazłam się w ciemnym pokoju. Nikogo nie widziałam, ale zwyczajnie czułam, że nie jestem sama. Jakieś postacie przemykały wokół mnie. Chciałam krzyczeć, płakać, ale byłam jak sparaliżowana i wtedy go zobaczyłam. Wszędzie była ciemność, ale z jakiegoś niezrozumiałego dla mnie powodu po prostu widziałam jego twarz. Blada, ogromna głowa, te dziwne wypustki na czole wyglądające jak rubiny i uśmiech. Nie był to jednak jakiś szaleńczy uśmiech, ale wręcz przeciwnie, miły i uspokajający. I to koniec. Więcej nic nie pamiętam. Obudziłam się w swojej sypialni z mężem. Myślałam, że to sen, bo być może tak było, jednak coś mnie tknęło. Zrobiłam test ciążowy i w końcu się udało. Spodziewałam się dziecka. 9 miesięcy później urodziłam synka. Pokochałam go od pierwszego wejrzenia, ale w miarę jego dorastania zauważyliśmy, że wcale nie przypomina mojego męża. Miał blond włosy jak ja, niebieskie oczy jak ani ja, ani mój mąż i dziwne znamię na udzie, którego nie miałam ani ja, ani mąż. Chwilami mąż żartował, że to nie jego syn, ale to były tylko żarty. Przynajmniej tak sądziłam do pewnego czasu.
Pewnego dnia, gdy mąż był nietrzeźwy.
Wrócił do domu i wykrzyczał mi, że na pewno się z kimś puściłam. Było mi bardzo przykro.
Ale myślałam, że tylko tak mówi.
Niestety nie była to prawda. A potem dowiedziałam się, że mąż nie tylko ma kochankę, ale co więcej spodziewa się z nią dziecka. Urodziła synka bardzo podobnego do mojego byłego męża, więc on w końcu miał swojego upragnionego potomka z krwi i kości. Mój syn natomiast dorastał i stawał się coraz bardziej dojrzały. Gdy miał 16 lat, mogłam z nim porozmawiać na każdy temat. To on mnie pocieszał, podnosił na duchu i doradzał, gdy miałam problem. Czasami miałam wrażenie, że to on jest moim rodzicem, a nie na odwrót. Miał w sobie jakieś niezwykłe światło. Gdy patrzyłam w jego piękne niebieskie oczy, czułam spokój, jakiego nigdy nie czułam. Nie powiedziałam mu nigdy o jego dziwnym poczęciu i nigdy nie miałam takiego zamiaru. Aż do czasu, gdy znalazłam pod jego łóżkiem jego dziennik. Nie chciałam go czytać, tylko zerknęłam i wtedy to zobaczyłam. Rysunek kształtu bardzo przypominającego mój minerał. Rysunek podpisany był jako centrum, a nad nim był wpis brzmiący mniej więcej tak.
Gdy dotkniesz centrum, łączysz się z energiami, którymi wypełniona jest Ziemia. Jest to energia stworzenia, którą użyli oni, by dać początek temu, co jest.
Przejrzałam pobieżnie ten dziennik, mój syn pięknie pisał. Sama nie wiem, skąd on miał taki talent, bo ja nigdy nie miałam głowy do książek, a tym bardziej nic sama nie tworzyłam. Nie pamiętam wszystkiego, co tam pisał, ale była mowa o bogach, o planecie, którą dopiero świat odkryje, o dziwnych urządzeniach, które są ukrywane i o kosmitach, którzy ukrywają się na Ziemi i wyglądają zupełnie jak my. Niestety mój syn szybko wrócił, nie zdążyłam wszystkiego przeczytać. Syn wrócił tylko na chwilę po książkę, której potrzebował na lekcję. Gdy poszedł z powrotem do szkoły, wróciłam, by znowu przeczytać ten dziennik, ale już go tam nie było. Nie wiem, pewnie syn go zabrał, ale dalej nie wiem dlaczego. Powiem szczerze, że bałam się pisać ten list z obawy, że mój syn skojarzy fakty i zauważy, że coś przed nim ukrywam, ale przeglądałam jego historię na komputerze i co dziwne, on nigdy nie wpisywał nic związanego ze zjawiskami niewyjaśnionymi, więc jestem raczej spokojna. Może ktoś z waszych czytelników ma podobne doświadczenia, może jakaś kobieta także poczęła dziecko w tajemniczych okolicznościach. Chciałabym wiedzieć, co w tej sytuacji mogę zrobić, czy powiedzieć synowi o moich snach i o tym, że boję się, że jego ojcem może nie być człowiek, a może lepiej po prostu nie mówić nic. Może to wszystko siedzi tylko w mojej głowie, może faktycznie to ze mną jest coś nie tak i nie powinnam niepokoić syna. Przyznam szczerze, że trochę mnie to wszystko przeraża, bo ta cała sytuacja jest naprawdę dziwna.
Smakosz horror na podstawie prawdziwych wydarzeń. Smakosz istniał naprawdę. Link do filmiku na ten temat w opisie.